Inicjatywa powstania Koła Naukowego Paradygmat zrodziła się od studentów Dolnośląskiej Szkoły Wyższej, którzy jako miłośnicy nauk o bezpieczeństwie, administracji i prawie postanowili połączyć swoje siły i zorganizować właśnie takie wspólne spotkania pod kątem naukowym i pod kątem wspólnych spotkań towarzyskich, jakim stało się koło naukowe. Udział w kołach naukowych daje studentowi rozwój zainteresowań, rozwój jego pasji, poszerzenie horyzontów, zdobycie nowych informacji, rozwój osobisty, a także nowe spotkania towarzyskie, nowe możliwości poznania innych ciekawych, interesujących osób.
Nasze koło jest skierowane do studentów Dolnośląskiej Szkoły Wyższej, którzy mają zamiłowania do nauk z dziedziny administracji oraz prawa i bezpieczeństwa. Jako studentka Dolnośląskiej Szkoły Wyższej na drugim roku administracji publicznej koło Paradygmat daje mi możliwości poznania wielu ciekawych osób, rozszerzenia swoich zainteresowań w naukach, także mogę się podzielić swoim doświadczeniem zawodowym, jak i osobistym.
Mamy w planie konferencję, mamy w planie również wydanie publikacji z udziałem i pracowników Dolnośląskiej Szkoły Wyższej i studentów, a oprócz tego chcielibyśmy uruchomić cykl spotkań, na których zapraszalibyśmy ekspertów z obszaru właśnie prawa, administracji, nauk o polityce, nauk o bezpieczeństwie, szeroko pojętym bezpieczeństwie, w taki sposób, żeby te osoby również podzieliły się z nami doświadczeniem, swoją wiedzą, pewnymi również informacjami, które czerpią ze swojej pracy na uczelni bądź pracy, którą wykonują poza uczelnią.